Sala Królestwa, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja się chciałem zapytać o sprawę, o budowę sali Królestwa w Brzozowie.
Ale w jakim kontekście musiałem sprawdzić.
No bo miał powstać sala Królestwa w Brzozowie, a stał się budynek prywatny i środki pieniężne zniknęły.
A w ogóle z kim mam przyjemność?
No z tej strony Jan Lenart.
Jan Lenart. Ja musiałem sprawdzić, no to.
Więc to powiem Ci tak, bo procedury są takie, zgodnie ze wskazówkami dla starszych, to trzeba najpierw sprawę poruszyć w gronie starszych i grono starszych wtedy kieruje do nas oficjalne pismo i pisze o problemach związanych z budową sali. Podpisują się pod tym pismem.
Tak, a jeśli nie ma siły przebicia się, to nigdy ta sprawa na jaw nie wyjdzie.
Mhm. Znaczy, bo to jest, z tego co słyszę, to jest twoje stanowisko, a nie stanowisko grona starszych.
No właśnie mówię, że jeśli grono starszych właśnie coś zrobi, jakąś machlojkę, to po prostu nie ma szansy się, żeby ujrzało to światło dzienne i wyjaśniło się to.
Wiesz co, to jest jeszcze nadzorca obwodu.
Mm.
Nie, bo wskazówki mówią tak, że w gronie starszych, później do nadzorcy obwodu, a później, jeżeli sprawa jest pilna, najlepiej ją opisać w liście do biura oddziału, ale jeśli sprawa jest pilna, to telefonuje dwóch starszych.
Mm. Mm. Mm.
Dwóch starszych. Nie? Żebyśmy my też mieli podstawę do konkretnego działania, bo sam fakt, że ty opiszesz nam sytuację, to nie daje nam jeszcze jakichś podstaw do tego, żeby cokolwiek zrobić w tym kierunku, nie?
No.
Więc potrzebna nam jest opinia grona starszych albo w telefon dwóch starszych zboru.
Mm.
A jeśli są jakieś konflikty w gronie starszych, no to jest nadzorca obwodu i można śmiało wyrazić swoje zdanie podczas wizyty nadzorcy obwodu.
Mm. Mm.
Ja przepraszam, że może w ten sposób no, nie chcę tutaj stwierdzić, że no, nie przyjmujemy twoich zastrzeżeń czy wątpliwości co do tego, ale mówię, jaki jest teokratyczny sposób załatwienia tego typu rzeczy, nie?
Czyli jakby były układy, to nie ma szansy, żeby to światło dzienne ujrzało.
Czy nie? No jest, oczywiście. Jest wizyta nadzorcy obwodu i podczas wizyty nadzorcy obwodu można śmiało przedyskutować sprawę, nie? Ja myślę, że nadzorca obwodu nie jest człowiekiem obiektywnym, który trzyma się zasad biblijnych i wskazówek teokratycznych, więc on potrafi spojrzeć na tą sprawę chyba bardziej obiektywnie, nie? Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy inni starsi patrzą obiektywnie, nie?
Ja wiem, bo ja jestem 25 lat świadkiem Jehowy, więc ja wszystko wiem, że ja nigdzie nie jestem zapisana, nigdzie nie zapisałam osób, którym pomogłam poznać prawdę, a bardzo wielu pomogłam poznać prawdę i tamci innym pomogli. Ale ja wiem, bo mój mąż jest starszy zboru, jest starszy to, że ja w ogóle nie lubię kłamać. Żal, to znaczy kłam, a już jeżeli chodzi nawet o dziedzinę religii, no to obłudy religijnej nienawidzę po prostu, brzydzę się. Tak, te świadkowie Jehowy przypisują na przykład sobie zasług za odkrycie prawdy, że tylko, bo dużo świadkowie Jehowy skorzystali już z wcześniejszych jak gdyby tych odkryć prawdy biblijnej z innych osób, z innych religii. Russell, między innymi dlatego właśnie Russell od tej grupy badaczy, a nie tylko on sam, prawda, więcej i odeszło, no między innymi też dlatego, że obliczyli, że nie wtedy Jezus przyszedł niewidzialnie. Znaczy tu nawet samo przyjście Jezusa nie chodzi, może, że Jezus dosłownie tu przyszedł na ziemię niewidzialnie, bo to słowo przyszedł oznacza, że zwrócił uwagę. W szczególnym sensie zwrócił uwagę, prawda? Ale to z Biblii jasno można wyliczyć, że w roku 1914 Jezus taką szczególną uwagę zwrócił, że wtedy można tak powiedzieć, nie przyszedł jak gdyby na ziemię, bo wtedy właśnie Jezus został koronowanym królem i wtedy zaczęły się dni ostatnie tego systemu rzeczy, wtedy szatan został z nieba usunięty i tak dalej, prawda?
No wie pani, no dużo, wiem, dużo, dużo takich jest no, między nami no sprzecznych.
Ale to jest jasne. Mhm.
Ja wierzę, że ujrzy go Jezus, kiedy przyjdzie, to ujrzy go wszelkie oko. No ja w to wierzę.
Ale to też tak. Nie, no to na pewno, tak, bo z tym, że oko, ale nie wie pan, nie fizyczne oko. Fizyczne oko, na przykład jak temu złoczyńcy, który wisiał obok niego, temu skrzeszonemu, też powiedział, że będzie z nim w raju. Czyli Jezus wiedział, że na ziemi.
No w raju w niebie.
Nie, no niebo to jest co innego.
Nie, to w niebie.
Niebo jest mieszkaniem, gdzie bywa w głowie, to jest zupełnie coś innego, prawda?
No, a Pismo Święte mówi, że nie jest tylko jedno niebo.
Jest konkretnym.
Pismo mówi, że jest trzy nieba. I że Bóg jak stworzył, ale niebo, ja zaraz...
Ale to taka wizja, wie pan? To taka wizja, apostoł Paweł tak sobie napisał. A bo wie pan co, że Jezusa nie nazwano wszechwładnym Panem. Też Biblia, kiedy mówi o wszechwładnym Panie, to mówi właśnie o Jehowie, nie o Jezusie Chrystusie.
No, jak,
No, wie pan co, bo Jezus jest zależnym od Jehowy po prostu, jest pierworodnym stworzeniem Jego, jest zależnym od Niego. W każdej chwili, gdyby Jehowa na przykład chciał zniszczyć i usunąć Jezusa, może, prawda? Dawno, dawno, wie pan co, on był bardzo króciutko świadkiem.
no, a on tam pomagał, tyle się pomagał, miała być sala, bo się skarżył, tam miała być sala i później tyle pomagał za darmo.
To nawet jeszcze nie jest sprawa załatwiona, ale autentycznie ze względu na przepisy prawne, jakie ograniczają no, świadków Jehowy tam, rzeczywiście sala nie będzie w tym miejscu możliwa, ale to ze względu na prawne przepisy i właśnie Brewczak to zapłaci, tak, wróci, wie pan, wróci, to nie jest tak pewnie, oczywiście, że wróci, ale rzeczywiście świadkowie Jehowy wszystko, co robią, wszystko, prawda, czy służba kaznodziejska, czy budowa na salach, czy cokolwiek, pomoc przy kataklizmach, my wszystko robimy bezinteresownie, bez pieniędzy, no nie ma...
No to teraz czego nie zapłacą tyle pieniędzy, ile oszukali? Czego nie wróci? A to jest głośne w Brzozowie, bo tam ludzie het mówią w Grabownicy, że jak to świadkowie oszukali jeden drugiego. Miał być sala, to wszyscy ludzie wiedzą o tym.
No to ludzie tak, no, ludzie tak, tylko wie, ale nikt nie oszukał, wie pan.
Mówią, jak to tak oszukać ludzi, za pracę nie zapłacił nic. Nic ludziom za pracę nie zapłacił, za darmo.
A za pracę nie zapłacił.
Dobro zebrali za darmo. No.
Bo to wie pan, to on nie zapłacił za pracę, bo to nie było dla niego budowane.
Za darmo.
Pracę nie zapłacił.
No.
Bo to wie pan, to on nie zapłacił za pracę, bo to nie było dla niego budowane.
Za darmo.
To nie zapłacił.
No.
Bo to wie pan, to on nie zapłacił za pracę, bo to nie było dla niego budowane pieniądze, ale budować nie...
To, ale ładnie to tak wykorzystywać, to nie bardzo, to jest grzech.
No ale to nie, ale proszę pana, przecież to od niego nie jest zależne. To nie od niego. Przecież to tam my byśmy bardzo chcieli, żeby sala była, tylko bo już by mogła być, prawda, jest gotowa. To nie w tym rzecz. Prawne przepisy w naszym państwie są takie przepisy, prawda, że które nie w tej chwili nie pozwalają tam już to przecież świadkowie by się już chcieli spotykać tam.
Za darmo.
A za pracę nie zapłacił.
Dobro zebrali za darmo. No.
Bo to wie pan, to on nie zapłacił za pracę, bo to nie było dla niego budowane.
Artykuł ten będzie studiowany w tygodniu od 13 do 19 stycznia. Co oznacza dla nas proroctwo o siedmiu pasterzach i ośmiu książętach? Werset przewodni. Wzbudzimy przeciw niemu siedmiu pasterzy, tak, ośmiu książąt spośród ludzi. Micheasza 5:5. Nic nie wskazuje na to, żeby do Jezusa kiedykolwiek zwracano się imieniem Immanuel.
Lekcja dla nas. Akapit 16. Pytanie. Kto dzisiaj jest odpowiednikiem A. Mieszkańców Jerozolimy, B. Asyryjczyka, C. Siedmiu pasterzy i ośmiu książąt? Proroctwo o siedmiu pasterzach i ośmiu książętach ma swoje główne spełnienie w naszych czasach. W przeszłości mieszkańcy starożytnej Jerozolimy zostali zaatakowani przez Asyryjczyków. W niedalekiej przyszłości pozornie bezbronny lud Jehowy zostanie zaatakowany przez nowożytnego Asyryjczyka, który będzie chciał go zmieść z powierzchni ziemi. Biblia wspomina również o ataku Goga z Magog, króla północy, a także królów ziemi. Ezechiasza 38:2 i od 10 do 13, Daniela 11, 40, 44 i 45 oraz Objawienie 19:19. Czy chodzi tu o różne wydarzenia? Niekoniecznie. Biblia może mówić o tym samym ataku, używając różnych określeń. A jakiej tajnej broni, zgodnie z proroctwem Micheasza, miał użyć Jehowa przeciwko temu nieprzejednanemu wrogowi, Asyryjczykowi? Bardzo zaskakującej. Siedmiu pasterzy, tak, ośmiu książąt. Micheasza 5:5. Pasterze i książęta w tej niecodziennej armii to starsi w zborach. Dziś Jehowa rzeczywiście daje mnóstwo duchowo usposobionych mężczyzn, aby paśli jego cenne owce i przygotowywali jego lud na nadchodzący atak nowożytnego Asyryjczyka. W przypisie czytamy: w Biblii liczba 7 jest często używana do podkreślenia zupełności. Liczba 8, o jeden większa niż 7, czasami oznacza obfitość. Koniec przypisu. W proroctwie Micheasza zapowiedziano, że mężczyźni ci mieli paść ziemię asyryjską mieczem. Micheasza 5:6. Istotnie, w skład oręża ich boju wchodzi miecz ducha, czyli Słowo Boże. Efezjan 6:17. Akapit 17. Pytanie. Jakie cztery wnioski z omawianej relacji mogą wyciągnąć starsi? Starsi czytający ten artykuł mogą wyciągnąć z omawianej relacji biblijnej kilka pożytecznych wniosków. Po pierwsze, najpraktyczniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, żeby przygotować się na nadciągający atak Asyryjczyka, jest umacnianie swojej wiary w Boga i pomaganie w tym naszym braciom. Po drugie, gdy Asyryjczyk zaatakuje, starsi muszą być całkowicie przekonani, że Jehowa nas wyzwoli. Po trzecie, wskazówki organizacji Jehowy, od których będzie zależało nasze życie, według ludzkiej oceny mogą się wtedy wydać niepraktyczne. Wszyscy musimy być gotowi usłuchać każdego polecenia, jakie otrzymamy, bez względu na to, czy z naszego lub strategicznego punktu widzenia będzie ono rozsądne, czy też nie.
I po czwarte, teraz jest czas, żeby ci, którzy pokładają ufność w świeckim wykształceniu, dobrach materialnych albo ludzkich instytucjach, zmienili swój sposób myślenia. Starsi powinni być gotowi pomóc każdemu, kto się chwieje w wierze.
Darmo.
Ale za pracę nie zapłacił.
No.
Bo to wie pan, to on nie zapłacił za pracę, to nie było dla niego budowane.